Może czy chcesz, może jakiś chłopak za żonę mnie zechce. I na wesoło. Powiadają ludzie, że mnie malowana.
Ten dzisiejszy Królewicz odbiera cześć. Dzisiaj on powodem jest naszej obecności tutaj i dzisiaj jemu dziękujemy za to, że właśnie po tylu wiekach przetrwał, że po tylu wiekach jest wciąż aktualny, coraz bardziej aktualny i że możemy cieszyć się jego podwójnym wydaniem. Pierwsze to wydanie to jest to wydanie liturgiczne, czyli wspomnienie świętego Kazimierza Królewicza, a drugie wydanie to właśnie wydanie ludowe, czyli tak zwany Kaziuk Suwalski tym razem, bo tych kaziuków jest dużo, proszę Państwa, ale proszę zauważyć, ja to wciąż podkreślam, że ten nasz Kaziuk jest takim nietypowym Kaziukiem, dlatego że on jest zakorzeniony w parafii, zakorzeniony we mszy świętą, bo czy w Ełku, czy w Wilnie, czy w Białymstoku, czy w Poznaniu, tamte Kaziuki są poza kościołem, one nie mają nic wspólnego z kościołem, tylko tyle, że mają właśnie to imię, czy tę nazwę Kaziuk. A nasz Kaziuk Suwalski to jest ten właśnie Kaziuk, który rozpoczyna się mszą świętą i na tej mszy świętej są obecni przedstawiciele naszej władzy i lokalnej, i naszej władzy państwowej na czele z panem posłem. Także to jest właśnie ta nietypowość, taka bardzo, myślę, że radosna. Niechaj nam towarzyszy i pamiętajmy o tym, że suwalski Kaziuk to jedyny Kaziuk nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Żadnego takiego innego Kaziuka.
Dałabym ci buzi, żebyś nie powiedział. Bo jakbyś powiedział, ja bym się wstydziła, żeś ty mnie całował, ja się nie broniła. Żeś ty mnie całował, ja się nie broniła. Z tamtej strony wody stoi chłopiec młody, żebym go dostała, pościłabym środy. Żebym go dostała, pościłabym środy. Bije mama, bije mama, bije mnie, że ja wianki daruję. Nie wie mama, nie wie mama, jak to źle, gdy od wianka głowa ciągle swędzi mnie.
Marysiu, buzi daj, mamusi nie pytaj, mamusia tak robiła, gdy sama młoda była. Marysiu, buzi daj, mamusi nie pytaj, mamusia tak robiła za młodych lat.